Dobra, dobra, w końcu udało się mi chwilę znaleźć na nagrywkę. Jest przed szesnastą. Dużo się działo, nie, nie, a mało się dało coś nagrać. <clears throat> Byłem w Skarżysku Kamiennym, rano zrzucałem ten towar, co widzieliście. Później dostałem zlecenie lecieć na Opoczno, na Cersanita. I tam niestety okazało się, miałem z tego Opoczna lecieć na Stryków, więc takie krótkie zlecenie, ale okazało się, że źle zrobili moją awizację. Więc jak źle zrobili moją awizację, to nie mogłem odebrać towaru. Co prawda tam była bardzo fajna, bardzo fajne dwie panie w biurze. Próbowałem mi to na siłę jakoś tam ogarnąć, żebym to jednak załadował, ale no niestety nie, nie udało się. Więc spedycja powiedziała, że trzeba się zbierać. No i zostawiamy ten, to zlecenie. No i praktycznie dosłownie wyszedłem z biura, dostałem następne zlecenie. No i musiałem z tego Opoczna lecieć na załadunek. A okazało się, że do Radomska. No i właśnie w tym momencie e, jestem w Radomsku. Co prawda musiałem się bardzo spieszyć, bo e, ciasno było na tym. Teraz już za piętnaście, za dwadzieścia minut zamykają e, firmę, więc jeszcze chwilę mam. No i załadowałem właśnie towar. Ten towar tutaj z tyłu, z tą paczką, leci na Wrocław. W ogóle pytanie dla technologów, co to w ogóle jest? Towar warty uwagi. Hm. To jest jedna sprawa. A ten towar tutaj co z przodu leci na leci na Zieloną Górę. I technolodzy też niech się wypowiedzą, co to jest. No i tyle. Więc tak ogólnie sprawa wygląda. Dzisiaj było sporo kombinacji, ale na szczęście udało się załadować autko. No i mam z ten zlecenie właśnie na Zieloną i na Wrocław. Pierwsze będę rzucał Wrocław rano i potem będę leciał z tym resztą na Zieloną. Więc do usłyszenia jutro.
No i jest czwartek rano. Jak widać, tam paletka już, paletka już leży. Autko rozładowane. Lecę, dobra. Zbieram się. I lecę z tamtym na zieloną.
Ta płyta też nasza, czy nie?
To z dołu? Tak, tak.
Tak, też?
Tak, tak.
A, tak
Tylko tamto dali luzem, że niby nie mogą dać na górę, nie?
No nie, no bo czasami się w
Tak, tak, bo jest szersza, nie? Widły na siebie sobie daj, bo żebyś nie uszkodził.
Płytę na to wsuniemy, będzie dobrze.
No, jak widać, idzie pięknie. Druga zrzutka w Zielonej Górze. No, magazynier spoko ziomek. Żeśmy sobie tu pogadali. Trochę się pośmiali. Więc jest spoko. Zbieram się. Zbieram autko. O, tam ten arkusz płyty tam daliśmy na górę, ten z dołu. Dobra. Zbieram się i czekam, jakie zleconko wpadnie. No i jest dzisiaj piątek, yy, jedenasta przed południem. Wczoraj niestety się nie udało żadnego ładunku załadować, więc dzisiaj będzie dopiero ładowany towar na powrót na Śląsk, więc nie ma lipy. Coś będzie przestrzennego, tam jakaś taka konstrukcja, coś tam. Mam na razie czekać niestety jeszcze, dlatego działam późno. Załadunek dopiero podobno dwunasta, czternasta, bo jeszcze go kończą, więc troszkę szkoda. Troszkę szkoda, że nie da się wcześniej, no ale życie. Co to tu jest na kamień? Już myślałem, że jakiś przyjaciel. Nie chciałbym koła zmieniać. No ale nie ma lipy. Dobra, to nic. Jak załaduję później, to potem do usłyszenia. No i załadowałem właśnie ten ładunek. Co prawda jest dopiero, jest, jest już prawie piętnasta. To jest fajnie poopinany. Jak widać, załadunek suwnicą dachem, więc zbieram się i uciekam. Ostatni ładunek, zrzutka tego dopiero będzie w poniedziałek, więc do usłyszenia. Jak widać, mała awaria na trasie. <laughs> Niestety lipa. Koreczek ma, jest sto dwudziesty ósmy. Na sto trzydziestym trzecim jest wypadek, więc kurczaczki. Kurczaczki pięć kilometrów, ale już stoję ze trzy kilometry. Już stoję ze trzy kilometry właśnie w Korasie. Jak widać, osobówki coś kombinują, a nie wiem co. A raz lecą na prawe, raz na lewe i są zadowolone z życia, że się coś upycha. No tu i tak się podgonić nic nie da. Kierowcy na C V oczywiście sobie jaja robią. Nie, może się coś uda nagrać. <laughs>
Za dwa tygodnie, jak się wakacje zaczną, dopiero się zaczną rozbijać.
Jest podobno właśnie wypadek i na lewym jest... I na lewym jest jeszcze jedno auto podobno. No ale A czwórka taka jest niestety. Mocno wypadkowa. Nie ma pasa awaryjnego, to wiadomo jak jest wąsko, nie ma pasa awaryjnego, duży ruch. No to wiadomo, nie, nie wróży to dobrze.
Tu w siatkę łapią i na front wysyłają.
Nie, kolego, to nas wyłapią i my będziemy jebać Ukraińców.
Ale w żyć?
Żebyś się nie zdziwił.
Tak jest lepiej niż tydzień temu. Tydzień temu było piętnaście.
Ile, ile tego kora? Dużo tego kora jest? Nie ma, kurwa, osiem dziewięć kilometrów, zależy kto w jakim tam miejscu jest. Nie ma tragedii, jakoś to idzie. Kurwa, nie w takich się stało, damy radę.
Ale już chmielowy się chłodzi, panowie, już na parkingu postał.
No i udało się uporać z tym korkiem, więc nie ma tragedii. Jestem już zaraz przy Gliwicach, więc A cztery kończę. Zjeżdżam na A jeden na Żory, na Pszczynę. No i tyle w takim razie. Tydzień zleciał, jak widać. Troszkę było roboty, troszkę było nudów, więc nie ma źle. Więc wytrwałym życzę powodzenia. No i słyszymy się w takim razie w następnym odcinku. Na razie, hej!